Ok, do sparowania zegarka z telefonem będą nam potrzebne dwie rzeczy. Pierwszą jest zegarek. Na pierwszy ogień wybraliśmy sobie G-Shock G S T B sto, dokładnie G S T B sto D. Będzie to istotne za chwilę. Drugą potrzebną rzeczą jest telefon. Telefon z aplikacją Casio Watches, aplikacją, która jest darmowa do pobrania. A w zasadzie każdym sklepie, czy to App Store, czy to Android Store, ta aplikacja będzie jako wynik wyszukiwania po wpisaniu po prostu frazy Casio Watches. Musimy tą aplikację zainstalować. Gdy będzie ona już zainstalowana, musimy ją włączyć. Gdy już to będziemy mieli zrobione, pojawi nam się strona główna. Strona główna, czyli właśnie ta strona, na której znajdujemy się w tym momencie. Jednak z naszej dzisiejszej perspektywy nie ma na niej zbyt wielu istotnych informacji, więc przejdziemy sobie do zakładki My Watch, będącej na samym środku. Wygląda ona na ten moment tak. Jak widać, nie ma połączonego żadnego zegarka, ale za chwilę się to zmieni. Klikniemy ten plus. Po kliknięciu tego plusa pokazuje nam się takie okienko, które sugeruje nam, że musimy wpisać numer po prostu znajdujący się z tyłu zegarka. Aby wiedzieć, jaki numer z tyłu zegarka się znajduje, spróbujemy. I jak widać, numer na deklu tego zegarka, o który chodzi w aplikacji, to pięć pięć jeden trzy. pięć pięć jeden trzy wpisujemy więc też i w aplikacji. Przechodzimy dalej. Wybieramy model naszego zegarka i tak jak wspominałem wcześniej, mamy właśnie w ręce G S T B sto D. Musimy znaleźć ten model. Znajduje się on tu w tym miejscu. Wybieramy go. Kolejnym oknem, które wyskakuje, jest okno wyboru konkretnej wersji tego modelu, daty zakupu i nazwy, jaką chcemy, aby ten zegarek na, w naszej aplikacji miał. Jak widać, my mamy tarczę czarną, więc wybieramy G S T B sto D jeden A. Datę zakupu ustawimy jako dzień nagrywania materiału, nie ma to na ten moment również większego znaczenia. No i nazwę zegarka zostawimy taką, jaka ona jest, aby nie mylić ani nie mieszać. Ok, wyskoczy nam tego rodzaju okno. No, informacja, która tutaj wyskakuje, znaczy dokładnie tyle, że aby móc używać tej aplikacji, musimy włączyć w ustawieniach telefonu lokalizację dla tej aplikacji, co właśnie za chwilę uczynię. Ok, po włączeniu funkcji lokalizacji, kolejną funkcją, którą musimy włączyć, jest możliwość łączenia się z Bluetoothem dla tej aplikacji. Również i to robimy. Ok, udało się. Kolejnym oknem jest informacja o tym, że musimy włączyć Bluetooth, po prostu, żeby zegarek mógł się z telefonem sparować. I w momencie, w którym w aplikacji, jak widać, zegarek już się znajduje, co następnym krokiem jest, który musimy zrobić, to wejść w to okno, odpalić przybliżenie tego zegarka i nacisnąć Pair Watch na czarnym tle. Oznacza to z angielskiego paruj zegarek. Klikamy to, wyskakuje nam takie okienko, które informuje o konieczności wciśnięcia i przytrzymania przez chwilę.
tak jak tutaj widać, lewego dolnego przycisku na zegarku, co właśnie uczynimy. Nie wiem, czy było to słychać, czy nie było tego słychać, natomiast przycisk został wciśnięty. Komunikat, jaki dostajemy w aplikacji, parowanie kompletne. Poniżej znajduje się również informacja, że połączenie zostanie automatycznie rozwiązane w momencie, w którym na określony okres czasu nie będzie wykonana żadna operacja. Zamykamy to okno, wchodzimy jeszcze raz w zegarek i możemy się cieszyć połączonym z telefonem i z aplikacją w telefonie zegarkiem. Co nam to daje, można zapytać? A daje nam to mniej więcej takie funkcje jak alarmy, które możemy ustawiać korzystając z telefonu. Timer, czas światowy, synchronizacja czasu, znajdowanie telefonu, ustawienia zegarka, no tego typu rzeczy. Właśnie po to jest ta aplikacja, żeby rozbudować korzystanie z zegarka. Myślę, że jest to dosyć faktycznie proste i nie będzie problemu, żebyśmy przeszli do kolejnego przykładu. Ok, parowanie pierwszego zegarka poszło dosyć gładko. Teraz zabierzmy się za drugi przykład. Jest to całkowita nowość w naszym sklepie. Zegarek Casio G-Shock G P R H tysiąc w naszym sklepie zresztą i nie tylko. Przejdźmy zatem do parowania. Jak widać, zegarek numer jeden mamy już sparowany, jest on dodany do kolekcji naszych zegarków. Mm, fajnie, ale spróbujmy dodać kolejny. Ponownie klikamy plus. Całość procesu wygląda niemalże identycznie jak w przypadku wcześniejszym. Musimy sczytać z dekla zegarka, jaki tutaj jest numer. W tym przypadku jest to łatwiejsze do zrobienia dla kamery. Mamy trzy pięć pięć cztery, zatem ten numer właśnie przepisujemy. trzy pięć pięć cztery. Klikamy dalej. OK, wyskakuje nam zegarek G P R H tysiąc. Wybieramy go. Ponownie data jest dzisiejsza. Zostawiamy nazwę zegarka taką, jaka ona była bazowo. Klikamy Register. Tutaj mamy informację na temat tego, że dane odnośnie aktywności są używane, aby bardziej trafnie analizować i wspierać Twoje cele. Jest to napisane dosłownie tak, jak to przeczytałem. Czy chcemy, czy nie chcemy, jest to już naszą indywidualną kwestią. Ja na ten moment nie mam nic przeciwko, więc kliknę Agree. Ok, wyświetla nam się instrukcja, za którą będziemy podążać, zatem do dzieła. Pierwszym przyciskiem, który wciskamy i przytrzymujemy przez dwie sekundy, jest przycisk A znajdujący się w lewym górnym rogu.
Wciskam i przytrzymuję, odpalają nam się ustawienia. W momencie, w którym te ustawienia się włączą, wciskamy przycisk C. Wybieramy ustawienia generalne, znowu wciskając przycisk C. Następnie parowanie. Następnie po raz kolejny parowanie, jednak tym razem musimy już ten przycisk przez dwie albo nawet i trochę więcej sekund przytrzymać. Ok, wyskakuje nam na telefonie żądanie połączenia Bluetooth Casio G P R H tysiąc. Wybieramy połącz. Po czym wyskakują nam powiadomienia, czy odbierać połączenia, czy e, powiadomienia. Ja na ten moment kliknę nie. E, parowanie kompletne, zamykamy. Zegarek udało się sparować i tutaj mamy okno, w którym możemy sobie zegarek skalibrować, ustawić tak, jak nam odpowiada. Przejdziemy to natomiast tylko już w ramach tego, żeby pokazać. O właśnie, tutaj mamy jednostki, z jakich chcemy korzystać. No, przydatne, przydatne, no wiadomo, z czego korzystamy raczej w Europie, natomiast trzeba też pamiętać, że te zegarki nie tylko na rynek europejski wypuszczane są, więc jak najbardziej w aplikacji e, tego rodzaju możliwości wyboru są sensowne. Jeżeli ustawienia nam pasują, wysyłamy ustawienia do zegarka. Jeżeli się udało, przechodzimy do kolejnego okna, w którym mamy do wyboru y, również różne parametry. Datę urodzenia, płeć, y, wzrost, wagę, ile chcemy dziennie robić kroków i ile chcemy dziennie spalać kalorii. Zostawmy wszystko tak, jak jest, wyślijmy ustawienia do zegarka. Ok, udało się. Teraz pytanie, na której ręce zegarek nosimy. Zaznaczmy, że będzie to lewa ręka. Wybieramy tutaj, w jakich czasach chcemy spać i w jakich czasach chcemy wstawać. Tutaj jest pytanie odnośnie tego, czy zegarek ma nam mierzyć tętno. Ja zostawię tę opcję wyłączoną. Ok. Udało nam się skalibrować i sparować zegarek z telefonem. Zamykamy to okno i jak widać, sparowanych zegarków mamy już dwa. Co również oznacza, że aby sparować kolejny zegarek, nie musimy usuwać z aplikacji zegarka wcześniejszego. Możemy mieć ich sparowanych jeden, dwa, trzy, pięć, a nawet i dziesięć, jeżeli chcemy yy, dokonać tylu zakupów, więc yy, jak najbardziej jest to również opcją, yy, która jest na plus moim zdaniem.